W kolejce jest Przemysław Czarnecki.
Witam serdecznie, słyszałem, że bardzo słodko było. A ja tylko z konkretnym pytaniem, bo ja bym Piotra chciał poprosić o adres jakikolwiek, pod którym można go zastać. Halo, halo.
No je, jesteśmy, nie wiem, czy Piotr odpowie na pytanie.
Znaczy nie, bo akurat ja przypomnę, nie, ja przypomnę jedną rzecz, że jakiś czas temu Piotr się zarzekał, że na mój temat się nie będzie wypowiadał, po czym chociażby po, po tej walce moją mamę odzywał, także umówmy się, będzie to inaczej załatwiane z nim.
Nie, ja się w ogóle do tego nie będę odnosić. No.
To jest pierwsza rzecz, a drugi wątek związany z Marianną, ja nie wiem, czy wiesz, jaki jest dzisiaj dzień w kalendarzu. Niezręczna cisza. Sądzę, że sądzę, że akurat konflikt tym razem z tą parą, bo akurat do, do Piotra w tym momencie dołączam Mariannę, to będzie przeze mnie kontynuowane. Czyli tak jak zarzekałem się, że pewnych tematów nie będę im wyciągał, to w najbliższym czasie to będzie wyciągnięte. No i tyle z mojej strony, tak.
No dobra. Rozumiem, że Piotr nie chcesz odpowiedzieć, nic powiedzieć.
Znaczy, no co ja mam na to odpowiadać? No jak pyta mnie o adres, to wiesz, to to jest taka legalna groźba, że no, no po co mu mój, mój adres?
W celach procesowych, procesowo.
Zresztą... Tak, w celach procesowych.
Ale czekajcie, bo y, powiedziałeś, Przemku, że Piotr nazwał jakoś brzydko twoją mamę w wywiadzie?
Tak, tak nazwał na wywiadzie. Nie ma
Piotrze?
Jakim wywiadzie? Jaką w ogóle matkę?
przecież, wczoraj mi, wczoraj mi znajomy, wczoraj mi znajomy to wysłał, także akurat ja mówię, ja z tą osobą nie będę się, nie będę się łapał, że tak powiem, po licznemu, bo to jest zwykły frajer.
Ale ja nawet nie wiem, kto jest twoją matką.
Sam grozi, sam grozi, ale to, ale powiedziałeś, że moja mama, to, to tym bardziej, jeżeli mówisz takie rzeczy o osobach, które nie znasz, no to świadczy o tym, że jesteś poważnie zaburzony, tak?
Ja o twoim ojcu mam najgorsze zdanie. Jaką suką? W ogóle o czym ty mówisz?
Czy ty nie wiesz, jak mnie nazwałeś? No to czego, no to ty weź, jak kontroluj barierę, kontroluj barierę.
A, że cię nazwałem skur... Nie kiedyś, tak.
A no to, no to właśnie, no to, no to, to właśnie to oznacza, jakbyś nie wiesz, co oznacza słownictwo, no to
Nie raz. No to w języku polskim oznacza takiego śmiecia jak ty i nie ma nic wspólnego z twoją matką.
polski, dobra. Dobra, gościu, wiesz co, w tym momencie, w tym momencie pokazuję swój poziom.
W tym momencie to dlatego, że już mam cię tak dosyć, ty patusie skończony, ty polityczny błaźnie, mam cię dosyć i tylko dlatego, że miałem na myśli dobro Marianny, żebyś się w końcu zamknął, nie odzywałem się wiele lat.
Miałeś szansę, gościu, miałeś szansę zamknąć mordę, miałeś szansę zamknąć mordę, wykorzystałeś się, ojejku, coś mnie wnosisz. Skąd to przekleństwo, ojejku, ojejku, jak wywiad, ojejku. Wiele lat się nie odzywałeś? <laughs> Człowieku, a co ty na mój temat mógłbyś się odzywać wiele lat? Kim ty w ogóle jesteś? Byłym partnerem Marianny, tak?
To ja ci powiem, kim ty jesteś.
Dla, dla którym...
Jesteś zwykłym wykształcenia, wyciągniętym przez swojego ojca, jakiegoś cwaniaka, masona, człowieka służby,
Ojejku, ojejku, no.
knura obrzydliwego, który woził swoją dupę w parlamencie na czterokołowym wózeczku, bo mu się chodzić nie chciało.
Wdech, wdech, wydech. Uf.
I ty błaźnie, patusie, pijaku, alkoholiku, degeneracie, będziesz mnie obrażać, ty będziesz mówić mnie, ty będziesz mówić mnie, bydlaku, że ty będziesz mnie promować czy windować.
Słuchaj, ale nie popłacz się, nie popłacz się. Ja o twoim ojcu mam artyście wyszkolonego teatru, tak?
W Polsce wie, kim ty jesteś. Ty byłeś posłem no-name'em, ciebie nikt nie zna.
Ojejku. No.
Jak można być w ogóle posłem i nikt cię nie zna? Ty powinieneś skończyć w izbie wytrzeźwień z tymi twoimi zarzutami, z tymi wytrzeźwień, z tymi zarzutami o, o ataki z nożem, z alkoholem.
Mm. Ale ty mnie znasz od wielu lat. Ty mnie znasz. Ja, ja, inaczej, ja, ja to zacząłem, ja to zacząłem, ja to skończę. Tym, tym razem waszą dwójkę.
Skończysz, skończysz, ty skończysz w izbie wytrzeźwień.
Ale czemu macie tak, a wy nie jesteście razem? Wy nie jesteście razem, wy się obok siebie, siebie siedzicie i się łączycie tak osobno, czy jak? Oj, sądzę, że włodarze będą chyba być zainteresowani tą walką, tylko tak jak mówiłem, ja z tą osobą nie mam możliwości, żebym zasiadł przy jednym nawet, a nie, inaczej, przy stole mogę zasiąść, nie ma problemu, ale na pewno walki mu nie będę dawał, bo to przecież jest zwykłe, atencyjne K, zresztą tutaj
Przemku, ale jeżeli pytałeś o jego adres, żeby gdzieś tam przyjechać i wyjaśnić sprawy, to...
Tak, korespondencyjnie, no przecież w tym momencie, słuchajcie, to jest gościu, który jest zwykłym frajerem, który jakikolwiek atak na jego, na jego stronę grozi pozwami i tak dalej, i tak dalej. No zresztą to, to, to nie, ja nie jestem jedyną osobą, tak w tym momencie zaatakowaną.
Ja grożę pozwami? Ja grożę pozwami, ty jesteś wieku.
Oczywiście, że tak. A Dobskiego?
Przed chwilą tu wjechałeś i mówisz, że mam jakiś proces, bo cię zwałem.
A Dobskiego co? Weź.
Ty jesteś,
No tym razem nie... No gościu, ale ty mnie nie jesteś w stanie obrazić.
ty jesteś, ty jesteś najbardziej atencyjną sz**ką w historii swojego życia poznałem.
Ty frustra... frustratko, ty frustratko, ty frustratko nie jesteś w stanie mnie, ty frustratko nie jesteś w stanie mnie ten obrazić, no.
Nie znam drugiego człowieka, który by chodził za mną jak pies. Dzwonił wszędzie tam, gdzie jestem. Zabierał głos tam, gdzie się odzywam.
Dobra, weź rogaczu, weź rogaczu, stul, weź rogaczu, stul swoją gębę i tyle, no.
Pisał komentarze tam, gdzie się pokazuję. Przyjeżdżał wszędzie tam, gdzie jest moja obecność.
Nie płacz, no. No i co dalej?
Ja się k***ałem nigdy, jak ty dzwoniłeś, bo już po prostu mam dosyć tego rynsztoku, który ty masz do zaoferowania. Ale po prostu niech wreszcie ktoś zobaczy, jaką ty jesteś patologią.
Znaczy, ja mam rynsztok? Ty posłuchaj siebie, gościu. Ty jesteś zaburzonym człowiekiem.
Ty chodzisz za mną jak pies.
Ja inaczej, ja wszystkie tematy, które są, wszystkie tematy, które są, Marianny S M S-y, Marianny S M S-y, które będą, no, no.
Ty chodzisz za mną jak pies. Gdziekolwiek jestem w wywiadzie, tam Czarnecki dzwoni. Gdziekolwiek się pokazuje, tam Czarnecki pisze. Gdziekolwiek się kur... tam Czarnecki już jest pierwszy. Ja mam wrażenie, że ty nie masz swojego życia, tylko ty chodzisz cały czas za mną, żeby pięć minut chociaż, żeby ktoś cię usłyszał, żeby ktoś jeszcze o tobie wspomniał, żeby chociaż jedna subskrypcja przybyła, bo ty pokażesz. I potem piszą ci frajerzy, o Czarnecki Sigma tam wyjaśnił Korczarowskiego. A Czarnecki Sigma wjeżdża jak patus.
Ty mnie nie trzeba, słuchajcie, ciebie życie wyjaśnia. Ciebie życie wyjaśnia, ta walka cię wyjaśniła.
Jak patus, takich patusiarzy jak ty, to ja całe życie widziałem w łódzkich bramach takich meneli jak ty.
Nie widzisz, nie widzisz, że jesteś pośmiewiskiem. Tak, całe życie walczyłeś o wolną Polskę, tak.
Ty masz styl menela, ty
czterdzieści, czterdzieści głosów dostałeś startując do Sejmu i ty się za jakiegoś polityka wielkiego będziesz robił. Jesteś żenującą postacią.
A ty k***ałeś do Sejmu, bo twój stary ci miejsce załatwił.
Jesteś gościem za... Ale, ale ja wjechałem, ale widzisz, różnica jest taka, że tak jak wjechałem, tak jak wjechałem,
Nikt cię nie zna, nie masz żadnego wykształcenia, nie masz żadnych poglądów, nie masz nic do powiedzenia.
ale słuchaj, tak jak wjechałem do Sejmu, tak jak Mariannę wjeżdżam, no.
Twój ojciec przerobił ileś partii, nie ma żadnych poglądów, żadnych.
A ciebie inne rzeczy.
Ty będziesz mi kur...
To przerobienia partii to akurat ja przypominam, ja przypominam, jak to od Solidarnej, ja ty przypominam, jak to od Solidarnej Polski się wziąłeś.
do Sejmu dostałem czy nie dostałem. Ja miałem ojca polskiego patriotę, świetnego człowieka, a nie takiego schaba jak ten twój koniunkturalista, cwaniak obrzydliwy.
No. No, coś jeszcze? Może na temat twojego taty porozmawiamy?
Bardzo dużo, bardzo dużo.
Może na temat twojego taty porozmawiamy?
No porozmawiamy, no, no dawaj, no co?
No wielki, wielki artysta, wielki artysta, która filmografia polega na tym, że ponad połowa filmów, w których podobno brał udział, nawet nie jest wymieniony w czołówce. No to jest mniej więcej coś takiego, tak?
Dlatego, że był aktorem teatralnym, ty kretynie.
Tak samo jak jesteś, tak samo jak on był aktorem trzeciego planu, to tak samo ty jesteś aktorem trzeciego planu. Również w tym przedstawieniu przez Mariannę odgrywanym.
Mój ojciec był aktorem teatralnym, grał na deskach największych teatrów i grał główne role, a w filmach to sobie dorabiał, jak miał wolną chwilę.
No, wiem, wybitnym, tak, cała Polska go znała. Wiem, cały świat, tak? Tak.
Bo gdybyś wiedział cokolwiek, ty błaźnie skończony na temat aktorstwa, to wiedziałbyś, że przez dekady uczono aktorów teatralnych i filmowych i to były dwie różne szkoły.
To właśnie słyszę, w twoim wykonaniu to aktorstwo słyszę wyjątkowo słabe, no. Tak.
Ty powiedz lepiej, którą szkołę kończył twój ojciec? Czy to nie jest jakiś stary kiejkut? Czy to nie są jakieś wojskowe służby informacyjne? Czy to nie jest jakiś człowiek służb, który wszystkie partie antysystemowe przeszedł, a jednocześnie chodził z obronną ręką?
Znaczy wiesz co, znaczy gdyby, gdyby skończył, gdyby, gdyby skończył Akademię Medyczną, gdyby skończył Akademię Medyczną, Wydział Psychiatrii, to na pewno tobą mógłby się zainteresować, ale to w sumie na szczęście mnie nie dotyczy, ja to ja mogę tylko pogratulować mojej byłej partnerce.
Tak, wszystkie partie antysystemowe, wszystkie partie, które się rozleciały, a teraz się do Grzegorza Brauna przykleja.
Zakaz pierwszego dnia, ale co oczywiście wszystkie partie, wszystkie partie, tak, cały świat. Cały świat, cały świat zaliczył, tak? Dobra, ja ci powiem teraz jedną, jedną rzecz, że miałeś możliwość milczeć, po moim telefonie, ja w żaden sposób się nie wypowiadałem na twój temat, ty zacząłeś to i, i dobrze wiem, jak skończysz, no.
To ty tu przylazłeś, ty tu przylazłeś, ja powiedziałem, że ja się modlę o to, żebyś zniknął z mojego życia.
Miałeś chamie, miałeś chamie złoty, miałeś chamie złoty róg, teraz ostał ci się ino sznur wyspiański.
I to właśnie najlepiej teraz ludzie widzą, że ja mogę się nie odzywać, jak ty dzwonisz.
A wiesz dlaczego? Dobra, i teraz, ale wiesz dlaczego?
Ja mogę udawać, że ty nie istniejesz. Ja mogę cię lekceważyć, a ty łazisz za mną jak pier...
To teraz słuchajcie, to teraz, ale czemu tak krzyczysz? Czemu tak krzyczysz?
A ten już, który chociaż minutę jeszcze chce ugrać, chociaż jeszcze sekundę pobyć w blasku reflektorów, żeby ktokolwiek usłyszał o ta...
No, ale
ty. Bo bez tego, bez tego ty nie istniejesz, ciebie nie ma.
dobrze, ale naprawdę, znaczy powiem ci tak, ja wiem,
Bez tego ty nie istniejesz, nikt by o tobie nigdy nie usłyszał. Ty się przykleiłeś do Marianny jak g***, które cały czas wali smrodem wokół niej.
tak, ja wiem o tym, no. O tym też porozmawiamy.
To jest jedyny twój pomysł na życie.
O tym, kto się do kogo dokleił, o tym, do kogo ktoś się dokleił, to też będziemy rozmawiali, nie ma żadnego problemu. Chcesz swoją partnerkę w tej sytuacji postawić, jest okej. Ja wam powiem tylko i wyłącznie jedną rzecz i to jako, że tak powiem, tylko taki dobre entrée, taki taki przystawkę do tego, co, co się będzie działo w najbliższym czasie. <laughs> Jedynym powodem, dla którego Marianna się wyświetla z tą osobą, jest to, że on grozi, jeżeli odejdzie. No i Marianna jest leciutko tutaj, <laughs> leciutko, że tak powiem, ten. I ja mam, ale to wiesz co, ale to są es em esy Marianny, słuchaj, to są es em esy Marianny i podsówki, które będą, będą w związku z tym, będą właśnie publikowane, żeby, żeby ludzie zobaczyli, że jesteś osobą ekstremalnie zaburzoną.
O Boże, oby to były argumenty tego typu, oby to były właśnie takie historie i sensacje. Żeby ludzie zobaczyli, że dla atencji jesteś w stanie wszystkich pomówić, wszystkich zdradzić.
Na wszystko, ja wiem, ty mówisz, człowieku, ale ja walę głęboko wszystkich, wszystkich pomówić, kogokolwiek ja pomówiłem w życiu, choć Jedną osobę pomówiłem, choć jedną osobę pomówiłem, ty nawijasz na temat moich rodziców, jakieś tikiusy, kontakty.
Ty powinieneś, ty błaźnie Się chwalisz koneksjami politycznymi, że ty siedzisz z prawdziwymi politykami, ty masz kontakty. To dlaczego schodzisz za nami?
Ty najpierw powiedziałeś, że ja nikim jestem, Człowieku, ty mówisz, że jestem nikim, a chwilę później mówisz, że mam kontakty.
Dlaczego wymyślasz jakieś pierdoły? Dlaczego jakąś modę na sukces uskuteczniasz? Grozisz jakimiś skandalami, mówisz o jakichś zdradach, zamiast zająć się swoim życiem i karierą.
Człowieku, na ciebie, na ciebie, dobra, na ciebie wystarczy żadne kontakty, no.
Dlaczego ty nie potrafisz się z sobą zająć?
To jest dyskusja merytoryczna. Ty pokazujesz merytoryczną, no.
Dlaczego ty nie umiesz nic w życiu zrobić oprócz opluwania innych?
Ale proszę, ale wiesz co?
Szalony reporter przy tobie to są wyżyny dziennikarstwa.
Nie rób sobie krzywdy, nie rób sobie krzywdy, nie rób sobie tylko krzywdy po tym telefonie, bo będę miał cię na sumieniu, no.
Krzywdy. Ja teraz będę żyć każdego dnia za wszelką cenę, żeby dożyć twojej śmierci.
Hmm, mocne słowa. <laughs> Jak, jak na zaburzeńca. No cóż ja mogę więcej powiedzieć. Ale jesteś, jest one man show robisz i, i, i całkiem fajnie ci to wychodzi, no.
Jak oni nie będą razem, to nie wierzę w miłość.
Przemku, ale to trochę może tak z boku wyglądać, że rzeczywiście gdziekolwiek pojawi się Piotr z Marianną, tam pojawia się też ty. Czy to nie jest tak też, że jesteś po prostu troszeczkę zazdrosny?
Nie, ja nie jestem, ja Marianna dobrze wie, że nie jestem zazdrosny po historiach z początku września, no.
No.
I moim jedynym, moim jedynym warunkiem, że pewne rzeczy będę normalnie z nią podchodził, to jest to, że właśnie ta osoba się będzie ode mnie trzymała z daleka. Na każdym programie, jak był temat mój poruszany, on to on opowiadał o jakichś moich...
A dlaczego na każdym programie był twój temat poruszany?
No bo gościu, bo ty na mój temat się wypowiadasz, bo to się ty na mój temat wypowiadasz.
Czy ja kiedykolwiek się odezwałem sam z siebie na twój temat?
Ty choć, choć raz się na twój temat wypowiedziałeś, słuchaj, ja choć raz się na twój temat...
Wszyscy wywlekają twój temat, bo cały czas łazisz za nami, bo cały czas grozisz jakimiś historiami niestworzonymi, bo cały czas szantażujesz.
No. Ale on, ale słuchaj, to nie wiem, to już miej pretensje do Marianny, to miej pretensje do Marianny.
Każdy dziennikarz chce wiedzieć, co ty masz, jakie to są sensacje, co ten Czarnecki ukrywa i dlatego mnie męczą tobą cały czas, a jak tobą mnie nie męczą, to ty dzwonisz do programu.
To my... Ale no to właśnie, ale to jest, to jest show. To jest show biznes, show biznes, o, sensacje, dokładnie tak. Na to się pisałeś, wchodząc do frików, no.
Słuchajcie, ja uważam, że po tej, po tej rozmowie, po tej dyskusji to musi się skończyć w oktagonie, bo to nie ma...
Nie, ale nie będzie się, nie, ale to jest, to jest osoba, której dobrze, dobrze wiemy, że tylko i wyłącznie pod zestawienie z moją walką jego osoba zaistniała. On faktycznie całkiem nieźle się sprzedał, no bo z jednej strony ja go, że tak powiem, podszczypywałem, z drugiej strony jako partner Marianny ma jakieś tam wyświetlenia, z trzeciej strony Jaga jest osobą, która nad wyraz dobrze się zaprezentowała na tych konferencjach. To też jest ciekawe zestawienie, miało tu zasięgi na Twitterze, ale zresztą pokazując teraz, co, co, co jest, to jest gościu, który ma duże psychiczne zaburzenia, odpala się na, na, na sam, że tak powiska i tak było zawsze. Ja ci, gościu, nie dziwię się, <laughs> nie dziwię się, że ty się tak zachowujesz, no bo to <laughs> mając przechodzony towar przeze mnie wielokrotnie w ostatnim czasie, no to ja się nie dziwię, że tak, że tak, tak, tak się swoje frustracje, wiesz, swoje różki i swoje różki i swoje różki, tak, ale i dlatego, ci, dlatego będą wiadomości opublikowane, które będą pokazywały jej obrzydzenie, bo to ty zrobisz niej teraz jej idiotkę, tak?
Przechodzony towar przez ciebie. Marianna ma do ciebie takie obrzydzenie.
To teraz ty robisz. Była moja prośba, trzymaj się z dala. Wiadomości do Marianny było pięć wysłanych w ciągu ostatnich dwóch tygodni. Za każdym razem pisała: Przemku, ja cię przepraszam, to, tamto, wam to. No chyba, że brałem jej telefon. No widzisz, no.
Tak, dlatego, że się boi twojej psychozy, bo się boi tego, że ciągle ją szantażujesz, bo się boi, że ciągle kur...
Bo nie, no ale, ale, słuchaj, ale jak zostawiała, słuchaj, jak kilkadziesiąt dni temu, słuchaj, Jak kilkadziesiąt dni temu, jak kilkadziesiąt, słuchaj,
jej pobliżu. Boi się o swoich bliskich, boi się ciebie, bo jej piszesz, że jesteś gościem, który nie ma nic do stracenia.
jak kilkadziesiąt dni temu, kilkadziesiąt dni temu dzieci, kilkadziesiąt dni temu Patrycję mnie kilkadziesiąt dni temu mnie Patrycja zostawiała.
Rozumiesz to? Wypisujesz do dziewczyny, że nie masz nic do stracenia, ona się boi o swoje życie, ty po...
Ty tego pewnie nie wiesz, no ale dobra, to już, słuchaj, nie chce mi się tych tematów, znaczy mogę wyświetlać, nie ma problemu, tylko jest tam Marianna i ciekawe, czemu ona w tym momencie milczy. No przecież ona powinna teraz stanąć po twojej stronie i opowiedzieć, jak bardzo się mnie boi. Znaczy ja wiadomo, że ona się boi tego, bo to, co dzisiaj powiedziałem A, to ja będę mówił B, C i D. Żadnych tematów związanych ze związkiem do tej pory nie wyświetlałem. To, co się działo przed kwietniem, nie wiem, nie mam pojęcia, jak się zachować, bo uważam, że ona zachowała się wobec mnie ultra nielojalnie. Nie wiem, czy ona ciebie napuszczała, ale w każdym razie nie miała żadnego trzymania tobą. Bo tak ja mówię, dobrze wiemy, znaczy tak jak ona mi mówiła, to może być coś zupełnie innego, że nie jesteście razem, to było tylko i wyłącznie na potrzeby tej walki, no i tego, że ona się boi po prostu, że zrobi sobie jakąś krzywdę, to po pierwsze, no i jak to będzie wyglądało, że ona zmienia tych partnerów jak rękawiczki, to tamto. No bo wiadomo, że jeszcze tam po drodze były inne osoby. Ale no, no mówię, no <laughs> chcesz zrobić z niej idiotkę, zresztą zrobisz ją notorycznie, to wystarczy a propos tych komentarzy Przemek Sigma, one nie biorą się z niczego, bo różnica pomiędzy nami jest taka, że ja nie drę mordy, tylko staram się <laughs> merytoryczne argumenty na poparcie jakichś konkretnych moich tez.
Hmm. Tak, nie, miałeś ostatnią szansę ze mną normalnie porozmawiać.
Po prostu i wszystko, co mówię, ostatnią szansę, dobra.
Jak powiedziałem do chłopaków z kanału sportowego, żeby dali ci zadzwonić, podszedłem do ciebie spokojnie, z uśmiechem, powiedziałem, dawaj Przemek i, i
Ty ich prosiłeś, żeby dali zadzwonić, tak? No, no.